Witamy na kolejnym spotkaniu klubu Morsa na lodzie w Roczynach.
Witajcie, witajcie, tu Kemot na oficjalnym vlogu.
Każdy mors,
Zaraz wjeżdżam, -1 tylko.
czyli nie będzie tak ciepło w wodzie, no bo
A jak tu jest głęboko?
po pas.
Wchodzę. Uwaga, załoga. Czy jesteście gotowi? Czy wasz ambasador jest na to gotowy? Wchodzę.
Brawo Tomasz! Brawo!
O, jak pięknie!
Brawo!
Załoga.
Brawo Tomasz!
Zanurzę się troszeczkę.
No zanurzę się, zanurzę. No Tomasz po prostu wiekopomna chwila. Wreszcie po tylu latach się zdecydował. Brawo dla gościa!
Siłownia, wiesz. To musi być jakaś siła.
Siła!
Hardkorowa siła. O.
No, okej.
Na szczęście Wojtek ma tak rewelacyjne warunki, że można tu morsować.
No, to nie wiem, czy mi się nakręciło. Wtedy to teraz kręcę. Tomek zanurzony.